Dzień dobry, obiecałem drugi film o hamulcach do Forda Mondeo. Tu mamy 316 na przodzie, dwa tłoczki. Tu są jeszcze trzy setki. Tu są jeszcze trzy setki, jeden tłoczek. Tu nie było nigdy dwóch tłoczków. Z ciekawostek Wam mogę powiedzieć, że zwiększenie średnicy do 316 na tył w Mondeo jest jednym z tańszych modów. A zaraz Wam powiem dlaczego. A dlaczego 316 jest najtańszym modem? Już Wam pokazuję. Tu mamy zacisk hamulcowy tył 316 mm. Gdzie to odczytać? Odczytujemy to w tym miejscu. My mamy dokładnie 302, jak pamiętam, zresztą wyciągnę na tamtym zacisku, więc coś pokażę. Co jest śmieszne, taki sam identyczny zacisk elektryczny do hamulca ręcznego idzie z Ford Edge, Ford S-Max MK2, Ford Galaxy i teraz nie uwierzycie, Ford Kuga MK2. Ma takie same hamulce na tyle i to jest dla mnie śmieszne, że taka mała, śmieszna Kuga ma większe hamulce z tyłu niż Mondeo. Jeszcze co jest ciekawego. Ciekawego jest to, że tak naprawdę nie musicie zmieniać zacisków. Tutaj właściciel auta, czyli Tomek z MK5 Team, chce zmienić zaciski, bo te kupił w bardzo fajnym stanie i z małym przebiegiem. Zresztą po nich widać, że jeszcze je rdza nie chyciła. Jakbyście chcieli zmienić na 316 w Mondeo, pamiętacie, są wady i zalety. Wady są takie, że możecie zapomnieć o tym, żeby założyć 16-calową felgę, minimalnie 17 cali. Najtańszy sposób to jest tak: kupić tarczę 316 z Forda S-Maxa i klocki, to jest śmieszne, klocki są takie same do tarcz 316 i do tarcz 300 mm. Zaraz Wam pokażę na podstawie starych kloczek. Zacisk jest też ten sam. Wystarczy, że wymienicie jarzmo z tego zacisku, założycie z Kugi, z Edge'a, ze S-Maxa i tyle. Zakładacie i macie gotowy setup. Tarcza i zacisk, tarcza, jarzmo i zacisk zostaje. Tyle. Klocki są nawet takie same jak w 300. Przykład. Tu mamy klocek hamulcowy Ford Mondeo MK5. Tył. Tu mamy stary, zużyty klocek hamulcowy Ford Edge. Tył.
Nie wiem, czy będzie widać. Zobaczcie. Klocki są identyczne. Zaciski są identyczne. Różni im się, to się różni tylko jarzmem. Czyli zmieniacie jarzmo, zmieniacie tarczę i macie z tyłu 316 mm. Teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Ok. Tu odkręcam w ogóle cały zacisk z jarzmem. Cofnąłem sobie w ten sposób, że ze starego zacisku tutaj Tomek dobrze stwierdził, że wymienia te zaciski. Uwierzcie mi, że Forscam by nie cofnął tego zacisku, on już jest mega zużyty. Auto ma 260 tysięcy przebiegu, naprawdę jest zużyty ten zacisk.
260.
Tu ledwie sobie prostownik poradził. To ze starej wiązki wyciągnęliśmy tak dwa kable, plus minus zamienić się polaryzację. Zresztą kiedyś pokazywałem filmik, jak wymienić tarczę na tyle. Jedziemy dalej. Ja po prostu cały zacisk jest do wyrzucenia, tak więc odkręcam tutaj, odkręcam tu na dole, ściągam cały zacisk klockami. Później sobie odkręcę przewód w pełnym oplocie. Tutaj Tomek też już kiedyś walczył, hamulce wzmacniał, ale teraz będą 316. Ściągamy tarczę, czyścimy piastę. Ok, zacisk odstawiony, tak jak widzicie tutaj. Sobie go po prostu odłożyłem. Myśmy cofnęli do jednego zacisku, po prostu ktoś tak uciął końcówkę. Podpięliśmy ją, cofnęliśmy prostownikiem tłoczki, żeby to troszeczkę tylko. Tu mamy starą tarczę, już w ogóle nie ma wyżłobień. Mega ją Tomek wyjechał. Będzie zakładana inna 316. Zaraz odkręcę zacisk i dla porównania, żebyście wiedzieli, czym się różni. Niczym się nie różni, tylko jarzmem. Ok, ściągamy. Jak znacie mój film, szczotka druciana, tu trzeba bardzo dobrze wyczyścić, żeby nie było żadnych pulchi rdzą. Słuchajcie, tak jak mówiłem, o, to jest stary zacisk. Jeszcze nie zdemontowałem, po prostu sobie go nie odkręcam, żeby mi się płynnie wylewał. Tu mamy ten nowy zacisk z Edge'a. I popatrzcie sobie na... A, do góry nogami wziąłem chyba, tak? Popatrzcie sobie na numer części. I tu. To są te same zaciski. Nie ma znaczenia, tak jak mówiłem, czy Edge, czy Kuga, czy S-Max. Zacisk na tył idzie ten sam. Tarcza 316 wygląda tak. Dla porównania zaraz Wam pokażę stara, nowa.
16 mm niby niedużo, ale na hamowaniu to już jest ładna powierzchnia. To, że zacisk jest taki sam, to już wiecie. To teraz zobaczcie. Na jarzmie z Mondeo jest 302 mm. S-Max Kuga Edge 316. Tylko jarzmo jest inne i tarcza. Wszystko inne zostaje. Jeżeli chcecie sobie zrobić setup na 316 mm. Ok, zakładamy to jarzmo na 316 mm. Tutaj będziemy je przykręcać, ale zanim je przykręcę, pamiętajcie, te śruby, do których się przykręca jarzmo, żeby posmarować jakimś klejem do śrub, żeby się po prostu to nie odkleiło. Fabrycznie było zabezpieczone i też trzeba zabezpieczyć. Ok. Przykręcam jarzmo. Tutaj jest o tyle fajniej, że jak zobaczcie, założycie 316 tarczę, nie trzeba zmieniać też tak samo jak z przodu tych blach. Jest idealnie. Przykręcamy. I zobaczcie. Klocki takie same. 316 mm tarcze. I czym to się różni? Różni się tym, 300 tarcze i jarzma. Jarzma po prostu idą, jak się przyjrzycie, bardziej pod tym kątem i ten sam klocek, który ogarnia tarczę 302 mm, ogarnia tarczę 316 mm. Po prostu jest bardziej pochylony i cała powierzchnia klocka o te 16 mm dociska cały klocek. Słuchajcie, jedna ważna rzecz, już to pokazywałem wcześniej na filmikach. Często, gęsto widzę, jak ludzie nie odklejają tej naklejki. Ja nie wiem dlaczego. I widać takie 3M, to w większości aut, nie tylko mówię w Fordach. Ten klocek ma się kleić tutaj do zacisku, żeby nie piszczały, żeby rezonansu nie dostawał. Ok, zakładam zacisk, dokręcam zacisk. Tu przykręcamy zacisk. Prowadnice przesmarowane, żeby zacisk fajnie odbijał, cofał się. Słuchajcie, po założeniu takich innych zacisków może być błąd hamulca ręcznego przez chwilę na zegarach. Z jakimś programem typu Forscan trzeba skasować. Ewentualnie zrobić kalibrację hamulca ręcznego w specjalnych procedurach z Forscanem. Jak będziecie chcieli, dajcie znać w komentarzach, pokażę Wam na osobnym filmiku, jak się robi kalibrację hamulca awaryjnego, ręcznego tak zwanego. No i teraz tamten stary zacisk odkręcony. Przekręcam przewód. Tutaj akurat Tomek sobie założył w metalowym oplocie. Pamiętajcie, że na Mondeo teraz jest jakaś akcja serwisowa na przewody hamulcowe.
A, i skombinujcie sobie jakąś miskę na stary płyn, bo zawsze się coś pokapie. No tak, przewód przykręcony, nie zapomnijcie podpiąć kostki. Zobaczcie, tak samo się podpina jak ten tu. Nie trzeba zmieniać zacisku. Tomek chciał zmienić, zresztą widzieliście, w jakim stanie miał tamten zacisk. 260 tysięcy przebiegu robi swoje. Tutaj zaciski są naprawdę mega świeże, używane, ale ładne. Podpinamy kostkę. Pamiętajcie, każda ingerencja w układ, odpięcie, podpięcie, trzeba odpowietrzyć układ. Jak odpowietrzyć, to już znajdziecie na innych filmach. Jest mega proste, jedna osoba odkręca, popuszcza, druga podpompowywuje i tyle. Jeżeli się podobało, łapka w górę. Dziękuję za oglądanie. Cześć Wam.